Kilka tipów na temat pozyskiwania odnośników do strony głównej, przede wszystkim do strony głównej. Przede wszystkim zauważcie, że ja bardzo często albo od czasu do czasu występuję na różnego rodzaju konferencjach, udzielam się w różnego rodzaju rankingach, w opracowaniach, są nagrywane podcasty, webinary i tego typu rzeczy. I zawsze zwracam uwagę na to, żeby pozyskać link do strony głównej, czy to w postaci odnośnika tekstowego, czy przede wszystkim w postaci mojego banera. I to powoduje, że taki linkbuilding bardzo mocno mi pracuje. Gdzie jeszcze warto poszukać linków? Na przykład w akcjach sponsorskich. Chcecie na przykład zasponsorować jakiś festyn, jesteście patronem medialnym, na przykład żłobek przedszkole potrzebuje jakichś materiałów, kupujecie, zanosicie i prosicie, czyli żebrzecie o linka, ale w tym momencie pozyskujecie link do strony głównej i wszyscy są szczęśliwi. Wy macie SEO, natomiast dana instytucja ma jakieś swoje dodatkowe materiały. Wszelkiego rodzaju wystąpienia publiczne też powodują, że przy waszej biografii, przy waszej notce można prosić o link do strony głównej. Akcje public relations też są bardzo istotne i trzeba bardzo mocno współpracować z PR-owcami, żeby był link do strony głównej. To, co możecie na przykład sprzedać swoim klientom, czyli na przykład jeżeli szyją jakieś materiały i nie wszystko sprzedali, mogą to oddać do domu dziecka, czy na przykład do jakiejkolwiek instytucji. Wiem, że to brzmi jakkolwiek, może nie fajnie, natomiast dzięki temu można pozyskać link do strony głównej. Następne, produkujecie meble, zostają Wam skrawki, możecie zbudować budki lęgowe dla ptaków, możecie zrobić coś dla schroniska i też pozyskać link do strony głównej. Patrzcie, że i zwróćcie uwagę, że ja zawsze mówię link do strony głównej. Nie pozycjonujemy za pomocą takich akcji podstron czy artykułów blogowych, bo nie ma to sensu. W obecnych czasach każdy link do strony głównej zbuduje brand, buduje SEO i to jest bardzo, bardzo istotne. To, co jeszcze można zrobić pod kątem link buildingu, to opublikować na swojej stronie internetowej jakiś kontrowersyjny materiał. Wiem, że nie zawsze to wypada, natomiast jest to też dobre źródło nie tylko link buildingu, ale również wzmianek o firmie, co jest dość ważne w dzisiejszych czasach. Do link buildingu można wykorzystać również własne strony. Niektórzy mają nawet strony zapleczowe, natomiast w korporacjach, które mają bardzo dużo spółek córek zależnych, w stopce umieszczamy link do strony głównej. I teraz ważna rzecz. Wszędzie mówię strona główna, strona główna, bo potem zapewniamy sobie dystrybucję tej mocy SEO za pomocą linkowania wewnętrznego. Cześć!